Szczęść Boże, chciałbym się podzielić komentarzem do y, Słowa Bożego, do Ewangelii na trzynastego października tego roku, Ewangelia według świętego Łukasza. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do faryzeuszów i do uczonych w prawie: Biada wam, ponieważ budujecie grobowce prorokom, a wasi ojcowie ich zamordowali. Zatem dajecie świadectwo i przytakujecie uczynkom waszych ojców, gdyż oni ich pomordowali, a wy im wznosicie grobowce. Dlatego też powiedziałem wam, mądrość Boża, poślę do nich proroków i apostołów, a niektórych z nich zabiją i prześladować będą. Tak na to plemię spadnie kara za krew wszystkich e, <clears throat> proroków, która zostanie przelana od stworzenia świata, od krwi Abla aż do krwi Zachariasza, który zginął między ołtarzem a przybytkiem. Tak mówię wam, zażąda się zadania w tej sprawie od tego plemienia. Biada wam uczonym w prawie, bo wzięliście klucze poznania, sami nie weszliście, przeszkadzacie tym, którzy wejść chcieli. Gdy wszedł, gdy wyszedł stamtąd, uczeni w piśmie faryzeusze poczęli gwałtownie nastawać na niego i wypytywać go o wiele rzeczy. Czyhali przy tym, żeby pochwycić go na jakimś słowie. Oto słowo Pańskie. Często jest tak właśnie w tym Bożym Słowie, które usłyszeliśmy. Pan Jezus zwraca na dwie uwagi. Po pierwsze na świadectwo. Jest to ważny aspekt życia chrześcijan, szczególnie w dzisiejszej dobie. Świadectwo jest takim światłem, które rozjaśnia drugiemu człowiekowi pewne, pewne aspekty życia wiary. A więc to, co na początku pisze święty Paweł. Zatem dajecie świadectwo. Bardzo ważne, jakie jest moje świadectwo. Może w dzisiejszych czasach warto się zapytać, jaką ma wagę. Czy jest to świadectwo, które pomaga drugiemu człowiekowi z poznaniem Boga, czy może właśnie go do tego odsuwa. No i sposób. Święty Łukasz pisze o faryzeuszach i o uczonych w prawie. Dobrze wiemy, że byli to ludzie, którzy gdzieś tam w tym wszystkim zawsze się starali żyć nieuczciwie. Może zachowali prawo, może to prawo dotrzymywali, ale gdzieś tam w tych relacjach z ludźmi właśnie starali się być nieuczciwi. I dlatego święty Łukasz pokazuje na ich życie, że właśnie jakie mieli. Może dzisiaj jako osoby powołane, czy jako księża, bracia, siostry zakona, może również ludzie świeccy, bo przecież wszyscy na mocy chrztu jesteśmy apostołami, jesteśmy świadkami Chrystusa. Właśnie trzeba się zapytać, jak, jakim jestem człowiekiem. A potem, jeżeli znajdę na to pytanie odpowiedź, to na pewno znajdę pytanie, jakie jest moje świadectwo. Czy ono pomaga drugiemu człowiekowi spotkać się z Bogiem, czy wręcz przeciwnie, gdzieś tam yy, oddala.
Drodzy bracia i siostry, także może właśnie ten środowy dzień, właściwie czwartkowy dzień, jak będziemy zamyślać się nad tym Bożym Słowem, warto zwrócić uwagę na te, na te dwa aspekty. Jakim jestem człowiekiem, czy nie jestem pokroju faryzeuszów i uczonych w piśmie, a z drugiej strony, jakie jest moje świadectwo, czy ono bardziej przyciąga, czy oddala, czy jest to świadectwo apostołów, którzy pomimo trudności dochowali wierności Bogu, czy może właśnie uczonych w piśmie, czy faryzeuszów, którzy tylko, dla których jedynym odnośnikiem czy punktem odniesienia do zachowania pewnego świadectwa dobrego było żydowskie prawo. Jakim jestem człowiekiem, jakie daję świadectwo. Serdecznie Was pozdrawiam z Boliwii. Z Panem Bogiem.